Opieka nad zdrowiem, czy to własnym, czy kogoś bliskiego, bywa prawdziwym wyzwaniem. Leki, wizyty, badania, łatwo się w tym wszystkim pogubić. Ale co, jeśli rozwiązanie tego całego chaosu przyszło nie z wielkiej korporacji, ale zrodziło się z bardzo, bardzo osobistej potrzeby? Właśnie taką historię dzisiaj poznamy.
No dobrze, to od czego się to wszystko zaczęło? Wiecie, każdy świetny pomysł ma gdzieś swój początek, taką iskrę. W przypadku MedOpiekuna tą iskrą nie był jakiś skomplikowany biznesplan. O nie, to była po prostu troska. Czysta, ludzka troska. A wszystko zaczęło się w domu.
I te słowa twórcy Gutka, no, one mówią same za siebie, prawda? To jest dosłownie fundament, na którym zbudowano całą aplikację. To nie jest jakiś produkt wymyślony na zebraniu zarządu. To narzędzie, które powstało z realnej, autentycznej potrzeby, żeby pomóc w opiece nad kimś, kimś najważniejszym.
I tak właśnie to, co na początku było takim małym, prywatnym projektem dla jednej babci, nagle okazało się, że ma ogromny potencjał. Twórca szybko zobaczył, że hej, mnóstwo ludzi jest w podobnej sytuacji. I wtedy podjął decyzję, trzeba to ulepszyć, dopracować i dać wszystkim, którzy tego potrzebują.
Dobra, historia jest naprawdę poruszająca, ale przejdźmy do konkretów. Co tak naprawdę ta aplikacja obiecuje? Jaki jest jej główny cel? W gruncie rzeczy chodzi o jedną prostą sprawę. Dać pełną kontrolę nad zdrowiem i wszystkimi informacjami medycznymi. I to w taki sposób, żeby było to łatwe, intuicyjne i, co najważniejsze, bezstresowe.
Kluczowe słowo? Centralizacja. Pomyślcie tylko, koniec z tym gorączkowym sukaniem karteczek, notatek czy przewijaniem starych es em esów na pięć minut przed wejściem do gabinetu. Tutaj wszystko, absolutnie wszystko, ląduje w jednym miejscu. W bezpiecznej, cyfrowej szufladzie, do której jest dostęp dosłownie w każdej chwili.
Okej, to wejdźmy głębiej. Zobaczmy, jak to wszystko działa od kuchni. Cała magia tej aplikacji opiera się na trzech, wydawałoby się prostych, ale tak naprawdę supermocnych filarach. Razem tworzą one, no, taki kompletny system do ogarniania zdrowia.
Filar numer jeden. Leki. I tu jest coś, co jest naprawdę świetne. Poziom szczegółowości. Bo tu można wpisać nie tylko nazwę i dawkę. Można ustawić konkretne dni, pory dnia, a nawet aplikacja pilnuje, kiedy kończy się opakowanie. To są takie małe rzeczy, które w praktyce robią gigantyczną różnicę.
A pewnie pojawia się pytanie, czy to skomplikowane? No właśnie nie, to jest banalnie proste. Cztery szybkie kroki. Klikasz plusik, wpisujesz co trzeba, ustawiasz kiedy brać i zapisujesz. Gotowe. Całość jest pomyślana tak, żeby zajmowało to dosłownie chwilę.
Idziemy dalej. Filar numer dwa. Pomiary. Czyli to wszystko, co trzeba regularnie sprawdzać. Aplikacja pozwala zapisywać te najważniejsze parametry. Ciśnienie, cukier, saturację, temperaturę. To jest po prostu must have dla każdego, kto musi na bieżąco monitorować stan zdrowia, zwłaszcza przy chorobach przewlekłych.
I znowu, zgadnijcie co, prostota, to jest motyw przewodni. Kilka kliknięć i pomiar jest zapisany. I co to daje? Ano to, że u lekarza można pokazać całą historię pomiarów, ładnie uporządkowaną, a nie jakiś jeden wyrwany z kontekstu wynik z dzisiaj rano.
No i w końcu trzeci filar układanki – wizyty. Tutaj można zapisać dosłownie wszystko, co ważne. Do jakiego lekarza, kiedy, gdzie, a nawet można sobie dodać małą notatkę. Coś w stylu zapytaj koniecznie o wyniki badań. Mega przydatne.
I schemat jest już chyba znajomy, co? Plusik, wpisanie szczegółów, ustawienie daty i zapisane. Ta konsekwencja jest super, bo dzięki niej obsługa apka staje się, no, prawie automatyczna. I już żadna ważna wizyta nikomu nie umknie. Dobra, mamy te trzy filary. Ale jest jeszcze coś, co spina to wszystko w jedną genialną całość. Takie serce całej aplikacji. Mowa o kalendarzu. To właśnie tam te wszystkie informacje ożywają. Tworzą jeden spójny obraz.
I żeby było jasne, to nie jest jakiś tam zwykły kalendarz. To jest coś o wiele więcej. To taka medyczna oś czasu. Jedno spojrzenie i od razu widać całą historię, ale też to, co nas czeka w najbliższych dniach czy tygodniach. A sposób, w jaki to zrobiono, no to jest po prostu majstersztyk. Genialne w swojej prostocie. Każda rzecz ma swój kolor. Leki pomarańczowe, badania zielone, wizyty niebieskie i nagle nie trzeba się wczytywać. Wystarczy rzut oka i mózg od razu wie, o co chodzi. Proste i skuteczne.
A co się stanie, jak klikniemy w jakiś dzień? Wtedy kalendarz pokazuje całe menu na ten dzień. Dokładne wyniki pomiarów, która wizyta o której godzinie i, co jest super ważne, pojawi się też alert, że uwaga, za chwilę skończy się jakiś ważny lek. Więc powoli zbliżamy się do podsumowania. I jeśli mielibyśmy wyciągnąć jedną, najważniejszą myśl, która stała za tą aplikacją, to co by to było? Myślę, że chodziło o to, żeby wziąć ten cały medyczny chaos i zamienić go w jeden uporządkowany, zrozumiały widok.
I to jest właśnie ta największa wartość. Cała ta skomplikowana maszyneria opieki nad zdrowiem nagle staje się prosta, zamknięta w jednym czytelnym ekranie. A to daje coś, czego nie da się kupić. Poczucie, że panuje się nad sytuacją. Daje po prostu spokój ducha.
Więc na koniec zostaje to jedno kluczowe pytanie. Ta cała historia medopiekuna, która zaczęła się od wnuka chcącego pomóc swojej babci, ona chyba najlepiej pokazuje, że odpowiedź brzmi tak. Zdecydowanie tak. Bo okazuje się, że technologia, jeśli tylko tworzy się ją z sercem i empatią, może być niesamowitym wsparciem w jednej z najtrudniejszych, ale i najważniejszych ról w życiu, w byciu opiekunem.